Książeczka sanepidowska kropka p l. Badania do celów sanitarno-epidemiologicznych online. Z filmu dowiesz się, jak wyrobić książeczkę sanepidowską przez internet. Witaj! Zgodnie z obowiązującymi przepisami orzeczenie do celów sanitarno-epidemiologicznych zastąpiło tak zwaną książeczkę sanepidowską. Więcej na ten temat dowiesz się w filmie, którego link znajduje się w opisie. Teraz pokażę Ci, jak uzyskać orzeczenie sanitarno-epidemiologiczne online. Aby uzyskać orzeczenie przez internet, zarejestruj się na badanie lekarskie w formie telekonsultacji na stronie w w w kropka książeczka sanepidowska kropka p l. Link do strony znajdziesz w opisie do filmu. Podczas rejestracji wybierz termin badania, wypełnij ankietę o stanie zdrowia i dodaj wyniki badań kału na nosicielstwo bakterii Salmonella i Shigella. Jeżeli nie posiadasz wyników badań, możesz zamówić zestaw pobraniowy do wykonania badania kału bez wychodzenia z domu. W wybranym terminie zadzwoni do Ciebie lekarz medycyny pracy, który zapyta o aktualny stan zdrowia i omówi wyniki badań. Po rozmowie otrzymasz orzeczenie sanitarno-epidemiologiczne na adres e-mail. Więcej informacji na temat wyrobienia książeczki sanepidowskiej online uzyskasz na stronie w w w kropka książeczka sanepidowska kropka p l. Dziękuję za uwagę.